Korzyści zdrowotne wynikające z masażu tajskiego obejmują obniżenie stresu, zwiększenie energii i poprawę wyników sportowych. Masaż tajski wykorzystuje delikatne naciski techniki rozciągania, aby rozluźnić całe ciało. To starożytna praktyka uzdrawiania, która powstała w Indiach. Pochodzi z około 2500 do 7000 lat temu. Technika stosowana przez tajskich masażystów bardzo różni się od tego, do czego ludzie na zachodzie mogą być przyzwyczajeni. W przeciwieństwie do technik masażu szwedzkiego lub shiatsu, w których osoba biernie leży na łóżku, klient leży na podłodze i aktywnie uczestniczy w masażu. W tym artykule przyjrzymy się zaletom masażu tajskiego. Korzyści zdrowotne wynikające z masażu tajskiego. Masaż tajski ma wiele zalet zdrowotnych, od obniżania stresu po łagodzenie napięcia mięśniowego. Może nawet zwiększyć energię. Poniżej omawiamy 5 korzyści zdrowotnych masażu tajskiego. 1. Obniża stres. Masaż tajski polega na poruszaniu i manipulowaniu ciałem w celu zmniejszenia napięcia fizycznego i emocjonalnego. Stres nie jest koniecznie zły. Często stres może działać jako pozytywny motywator, który może pomóc ludziom działać lepiej i osiągnąć więcej w życiu osobistym i zawodowym. Jednak zbyt duży stres może negatywnie wpływać na zdrowie psychiczne i fizyczne. Stres przewlekły lub długotrwały może prowadzić do poważnych chorób, w tym depresji i chorób układu krążenia. Masaż tajski wykorzystuje delikatne naciski techniki rozciągania, aby rozluźnić ciało. Badanie z 2015 roku wykazało, że masaż tajski znacznie zmniejsza poziom pewnego markera stresu obecnego w ślinie, zwanego SAA. Naukowcy doszli do wniosku, że masaż tajski jest bardziej skuteczny w zmniejszaniu stresu u zdrowych ludzi niż po prostu odpoczywa. 2. Zwiększa energię. Badania wykazały, że masaż tajski może zwiększyć poziom energii fizycznej ludzi. W jednym randomizowanym badaniu zbadano wpływ masaży tajskich i szwedzkich na osoby, które doświadczały zmęczenia. Wyniki ujawniły, że masaż tajski zwiększył energię i pobudzenie umysłowe, podczas gdy szwedzki masaż był bardziej prawdopodobny, aby poprawić relaks i sen. Technika masażu tajskiego opiera się na pojęciu linii energetycznych, czyli sen. Większość praktykujących wierzy, że w ciele znajdują się różne sen lub kanały energii. Sen odpowiada różnym częściom ciała, takim jak kości, mięśnie, krew i nerwy. Niektórzy sen wpływają także na umysł i świadomość. Są to tak zwane kanały subtelne. Teoria sugeruje, że ciasne mięśnie powodują blokady w różnych sen. Te blokady zmniejszają przepływ energii życiowej, co powoduje sztywność, ból i chorobę. Masaż tajski wykorzystuje różne techniki, które albo otwierają, albo ściskają różne sen, aby skorygować przepływ energii życiowej.
3. Łagodzi bóle głowy. Kort type jest specyficzną formą masażu tajskiego, która polega na wywieraniu nacisku na określone kanały energetyczne. W badaniu z 2015 roku stwierdzono, że tajski masaż typu sądowego jest skutecznym sposobem leczenia osób z przewlekłymi bólami głowy. Mieli także niższe miary twardości tkanki, które naukowcy mierzyli za pomocą urządzenia podręcznego. 4. Stymuluje cyrkulację. Masaż tajski może wspomagać krążenie krwi i limfy poprzez stosowanie delikatnych rozstępów. Te przypominające jogę odcinki zwiększają krążenie krwi, wypełniając tkanki ciała tlenem. Pomaga to we wzroście komórek i utrzymuje serce w zdrowiu. Jedno z badań dotyczyło korzyści z masażu stóp tajskich u osób z neuropatią obwodową, częstym powikłaniem cukrzycy. Naukowcy odkryli, że masaż ten pomógł poprawić równowagę ludzi. Uważają, że dzieje się tak, ponieważ poprawia krążenie krwi, co z kolei stymuluje układ somatosensoryczny. Jest tu system, który odgrywa ważną rolę w równowadze. 5. Poprawia zakres ruchu. Masaż tajski obejmuje rozciąganie przypominające jogę w celu zmniejszenia stresu i poprawy krążenia. Stopniowe, łagodne rozciąganie zwiększy elastyczność osoby w czasie, umożliwiając większy zakres ruchu. Masaż tajski może również poprawić krążenie płynu w stawach lub płyn maziowy, co zmniejsza tarcie między stawami. Może to poprawić ruchomość stawów i zakres ruchów, a także wyjaśnia, dlaczego masaż tajski jest szczególnie pomocny dla osób starszych. Relaks połączony z energetyzującymi i orzeźwiającymi efektami masażu tajskiego pomaga ludziom poczuć się psychicznie i fizycznie przywrócony. Masaż tajski poprawia również krążenie, dzięki czemu więcej tlenu dociera do mięśni i innych tkanek. Może to zapobiec urazom i poprawić zdolność sportowca do powrotu do zdrowia po intensywnym treningu. Kliknij poniżej, aby odwiedzić naszą stronę.